Nowa, obszerna oferta ciężarków Edges, które zostały zaprojektowane w bardzo przemyślany i precyzyjny sposób. Oferta obejmuje 5 typów ciężarków, a każdy z nich występuje w wersji z krętlikiem swivel i centrycznej inline. Zespół projektowy zadbał o to, aby wszystkie ciężarki centryczne miały przesunięty do przodu środek ciężkości, a ich kształt zwęża się ku dołowi do miejsca, w którym znajduje się krętlik. Dzięki temu karp, gdy podnosi przynętę i prostuje przypon, natychmiast wyczuwa maksymalną możliwą wagę ciężarka. Ponadto wszystkie nasze ciężarki w ofercie, z wyjątkiem modelu Horizon, są pokryte fakturą 3D Camo. Pomaga ona nie tylko w maskowaniu się na dnie, ale również dzięki jej powierzchni, do której przylepiają się takie substancje jak muł czy glina, jeszcze bardziej poprawiają się własności kamuflujące ciężarka. Powierzchnia pomaga także podczas oblepiania ciężarka pastą, co zwiększa atrakcyjność okolic wokół przynęty. Faktura 3D Camo jest trwałą, nierefleksyjną, kamuflującą powłoką proszkową, która wygląda niezwykle naturalnie, jest bardzo wytrzymała i co najważniejsze nie płoszy karpi. Wszystkie ciężarki z krętlikiem mają krętlik z dużym oczkiem, co ułatwia mocowanie na dowolnym klipsie, a krętlik doskonale mieści się wewnątrz każdego systemu do ciężarków Foxa. Zmniejszyliśmy także wysokość pętli, która ogranicza swobodę ruchu krętlika po zamocowaniu na zestawie z ciężarkiem. Powoduje to redukcję splątań i przyspiesza efekt zacięcia. Ciężarki centryczne są dostosowane do wszystkich centrycznych produktów Edges, jak koraliki Tadpole czy zestawy typu drop-off. Ciężarki wyposażone są w gumowe wstawki i mogą być używane zarówno z krętlikami w rozmiarze 7, jak i 10. Dla bezpieczeństwa ryb gumowe wstawki wysuwają się z ciężarka w przypadku zerwania zestawu, dzięki czemu każdy lider, rulka czy węzły mogą bezpiecznie przejść przez ciężarek. Krętliki wchodzą do wnętrza centrycznej wstawki, co pozwala na luźne mocowanie krętlików z pierścieniem oraz zapinką Quick Change w bardzo wyrafinowanych zestawach typu drop-off.
Ponadto ciężarki mają wcięcie po jednej stronie do swobodnego przesuwania się lidera w zestawach typu drop-off. Oferta obejmuje następujące modele. Flat Pier, ciężarek o klasycznym kształcie z naszymi nowoczesnymi udoskonaleniami. Jest świetny w większości zastosowań na krótkich i średnich odległościach. Można nim także łowić na większych dystansach przy zastosowaniu wersji centrycznej wewnątrz woreczka PVA. Ciężarki dostępne w gramaturach co 14 gram, od 42 gramy do 142 gramy. Three Pier, ten ciężarek o kompaktowym kształcie sprawia, że ryba wyczuwa całą jego masę i jest doskonały w tych przypadkach, gdy ryby mają w zwyczaju uciekać zestawami. Tak jak poprzednio jest to idealny ciężarek do średnich odległości łowienia i jest dostępny w gramaturach co 14 gram, od 42 gramy do 142 gramy. Ciężarki Horizon to połączenie konstrukcji z przesuniętym do przodu środkiem ciężkości z naszego wcześniejszego modelu Exocet ze stabilnością zapewnianą przez boczne spłaszczenie, które występowało we wcześniejszej wersji ciężarka Horizon. W efekcie powstał ciężarek, który pozwala z łatwością osiągnąć bardzo dalekie odległości, a jednocześnie pozostaje niezwykle stabilny w locie, co maksymalizuje osiągany dystans i redukuje występowanie splątań. Ciężarki te nie mają nałożonej faktury 3D CAMO, gdyż chcieliśmy, aby był jak najbardziej gładki. Ciężarki Horizon dostępne są w gramaturach co 14 gram, od 70 gram do 142 gram. Teraz ciężarki Klingon dostępne są w dwóch różnych wersjach. Mniejsze rozmiary występują w wersji centrycznej i z krętlikiem w gramaturach co 14 gram, od 42 gram do 142 gram. Kształtem przypominają model Flat Pier, ale mają duże wypustki, które pomagają utrzymać ciężarek na dnie. Są idealne do łowienia w rzekach, na stokach lub tam, gdzie występuje prąd i cechują się podniesionym środkiem ciężkości zastosowanym w ciężarkach Three Flat Pier, co poprawia skuteczność zacięcia. Większe ciężarki Klingon mają bardziej owalny kształt i przeznaczone są głównie do łowienia z łodzi lub pontonu. Zapewniają one utrzymanie zestawu w miejscu, gdy łowimy na sztywno z zestawem z plecionką na bardzo dalekich odległościach, w trudnych warunkach lub na szybko płynących rzekach. Wersja z krętlikiem dostępna w gramaturach 170 g, 225, 280 oraz 340 g. Wersja centryczna występuje w gramaturach 170 g, 225 oraz 280 g. Ciężarek ten po jednej stronie ma wcięcie, które pozwala na ściągnięcie ciężarka z linki w celu jego szybkiej wymiany oraz bezpiecznego i łatwego przenoszenia pomiędzy zasiadkami.
Oferta ciężarków Edges została opracowana z dbałością o każdy szczegół i możesz być pewien, że kiedy założysz na swój zestaw ciężarek Edges, to wszelkie możliwe szanse wykorzystasz na swoją korzyść.